Ma niewypuszczone wszystko w dół.
W sensie generalnie to tak.
Dobry wieczór, stream.
Zobaczyłem ciało czarnego, od którego odbiega Brumyk, no i go uratowałem.
Dobry wieczór. Dzisiaj gramy. Dobra, teraz mogę powiedzieć. Dobry wieczór, stream. Dzisiaj gramy na serwerze Rozczarowani. I no, gram w Among Usa.
Gdzie super jesteś?
Na kogo głosujemy?
Ma ktoś takiego sasa, bo jakby claimuje szeryfa.
Zmieniaj.
Time Lorda.
Claimuje szeryfa, no. Jest jeden impostor i nie wiem, może być glitch albo super, albo jeszcze ktoś inny.
Ależ.
Ale że pewnie Jester.
A.
<laughs> Ale to by było.
<laughs>
To było zbyt mocne.
To się nie odzywa.
No przecież odchodziło od
Nie, raczej nie.
Czyżby Jester?
ciała, no.
Nie no, nie wiem, i taki
Nie.
O, jednak nie.
Olismoli.
What?
A w sumie nic.
No way.
Ale nie.
Tak szybko?
Okej.
Kto widział tego killa?
Ale że to?
Ja widziałem, jak się obrało, ale nie widziałem, kto.
Jakby
Wszyscy widzieliśmy, czyli mamy tego niewidzialnego impostora, tak?
Super.
Tak.
Herbatę zabił na osobach
Ej.
A.
oczach.
Byłem 3 metry od niego.
Pewnie Morphling. Miał herbatę?
Niebieski herbatę próbował
Gdzie byłeś?
Ja byłem przy ofisie.
zrobić killa tak, żeby wcześniej być niewidzialnym, wchodząc do admina, ale mu coś nie pykło, zrobił killa i niestety pobiegł dalej. Masz coś na swoją obronę?
Nie wiem, herbatę ma coś na swoją obronę, bo on nic nie mówi.
Może był szeryfem.
Nie zaufałem niczym.
Frywier albo Frywier był.
KCPK, ja powtarzam drugi raz, claimuję szeryfa. Jeśli ktoś jeszcze sklejmuje szeryfa, jest podejrzany i w tym momencie pójdę go zabić. I fajnie, że
To tam wołtujemy kogoś?